Pośrodku jasnej planszy znajduje się tytuł serii Polskie innowacje – Krok w przyszłość. Powyżej napis Edycja 2019. Na kolejnej planszy jest tytuł filmu Bogata paleta możliwości. Materiał opowiada o projekcie dotyczącym zakupu wyposażenia Laboratorium Badań Emisji Lotnych Związków Organicznych oraz Powłok Adhezyjnych. O przedsięwzięciu wspartym z Programu Regionalnego Województwa Świętokrzyskiego opowiada Marek Michalski, dyrektor techniczny FH Barwa oraz Marta Ziętal, kierownik laboratorium. Na końcu filmu pojawia się plansza zawierająca logotypy Funduszy Europejskich, Rzeczypospolitej Polskiej oraz Unii Europejskiej, Europejskich Funduszy Strukturalnych i Inwestycyjnych. Poniżej jest informacja. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej.
Sprzęt laboratoryjny, który zakupiliśmy dzięki dotacjom unijnym, pozwolił nam wejść na poziom firm europejskich, jeżeli chodzi o obsługę klientów dotyczących badań nad powłokami lakierniczymi.
Wyposażenie naszego laboratorium o nowy sprzęt pomogło w poszerzeniu naszej oferty badań. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprostać zmieniającym się potrzebom rynku oraz zmieniającym się potrzebom nawet najbardziej wymagających klientów, na przykład z branży militarnej lub motoryzacyjnej.